Jedno z bardzo częstych pytań, które użytkownicy nam zadają, dotyczy karty gwarancyjnej. Co w przypadku, gdy ja jej nie dostałem, firma mi jej nie przekazała, a tak naprawdę przestała też ode mnie odbierać telefonu. No bo skoro nie mam dowodu jakiejś tej gwarancji, no to co w przypadku problemu, jeżeli pojawi się jakaś potrzeba serwisu?
Na początku proponowałbym sprawdzić, czy taka karta gwarancyjna widnieje na stronie internetowej. Tak, jest specjalny formularz, gdzie możemy sprawdzić po numerze seryjnym i kodzie pocztowym, sprawdzić, czy została wygenerowana taka karta gwarancyjna. A jeżeli jest wygenerowana, no to gwarancja jak najbardziej jest. Jeżeli jest problem z kontaktem z instalatorem, to możemy spróbować, możemy napisać do Panasonica, żeby spróbował zmobilizować takiego instalatora do kontaktu. Jeżeli takiej karty gwarancyjnej nie mamy, to też przez formularz internetowy zadać pytanie właśnie do Panasonica, czy taka karta gwarancyjna została wygenerowana, czy instalator wypełnił wszystkie swoje obowiązki.
Mhm.
Jeżeli karta gwarancyjna jest, no to nie mamy się kompletnie czym martwić.
Ja tak tylko doprecyzuję. Czasami powodem, dla którego ktoś nie dostał karty, jest zwykłe niedopowiedzenie, gdzieś błąd, literówka w adresie mailowym, na który ta karta została przesłana, więc to, że ktoś jej nie dostał, to nie znaczy, że jej nie ma.
Tak.
Ale to jest zawsze do zweryfikowania u nas na stronie.
Tak.